Niewiele wydarzeń z dziejów Kóz znalazło swoje odzwierciedlenie w prasie, a w szczególności prasie zagranicznej. Inaczej było z wydarzeniami z kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. I o tych wydarzeniach chciałbym opowiedzieć. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku wielu mieszkańców Kóz, ale i sąsiednich miejscowości znajdowało zatrudnienie w fabrykach Białej i Bielsku. Chłopi, którzy nie zrywali związków z ziemią, stawali się robotnikami. Pracowali w bardzo trudnych warunkach, za niską płacę, często dwanaście, a nawet szesnaście godzin na dobę. Wyzyskiwani przez przedsiębiorców, zagrożeni bezrobociem, zagrożeni utratą pracy i utrzymaniem swoich rodzin. To powodowało wzrost niepokojów społecznych, rozwijał się ruch robotniczy. Przejawiało się to między innymi w demonstracjach, manifestacjach, strajkach, ale również i rozruchach, które często były tłumione przy pomocy wojska. Problemy te narastały z roku na rok. I tak dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w Białej i Lipniku doszło do gwałtownych zajść, które doprowadziły również do niepokojów w Kozach. Wydarzenie to szeroko było opisywane w ówczesnej prasie. Zajścia rozpoczęły się w Białej na tak zwanym Nowym Rynku, czyli dzisiaj Placu Wolności, gdzie około trzech tysięcy robotników, rzemieślników, niektóre źródła mówią nawet o sześciu tysiącach, zgromadzili się, by wysłuchać agitatorów socjalistycznych, którzy mieli omówić sprawę świętowania pierwszego maja. Gdy mówcy jednak nie dotarli do miasta, tłum ruszył w pochodzie w kierunku Lipnika.
I tu niestety demonstracja zmieniła swój charakter. Część demonstrantów dała się sprowokować do antyżydowskich wystąpień. Doszło do zniszczeń, rabunków, splądrowano żydowskie propinacje. W ten sposób wiele osób pozostawało pod wpływem alkoholu. Tak o tych wydarzeniach pisze kronika parafii Opatrzności Bożej w Białej. Ulicą główną podążyło wszystko ku Grossowi, który się jednak zorientował i wcześniej wszystkie sklepy i składy pozamykał żelaznymi drzwiami, nim robotnicy zdążyli przybyć. Za to ucierpiał Korn, propinator lipnicki i Reich, fabrykant rosolisów. Tłumy robotników wpadły do sklepów, flaszki zabrali, w części wypili, w części na ulicę powyrzucali. Beczki ze spirytusem porozbijali, okowita rynsztokami płynęła. Nieliczni, bardzo już spragnieni, kapeluszami czerpali z rynsztoków i pili, ale się też i popili. Wtem nadeszło dopiero wojsko. Tłumy przed wojskiem nie chciały ustąpić. Wojsko prosi, wzywa do rozejścia się, grozi. Wszystko na próżno. Tyle kronika z Kościoła Opatrzności Bożej. Wspomniane wojsko ostatecznie opanowało sytuację. Początkowo byli to ułani z Kęt, a nieco później dotarła piechota z pięćdziesiątego szóstego Pułku Piechoty z Wadowic. Wojsko otworzyło ogień do demonstrantów. Oddano trzy salwy. Jednocześnie użyto bagnetów. Na miejscu poległo, zginęło jedenaście osób. jedenaście osób, uczestników demonstracji, często przypadkowych. Rannych zostało kilkadziesiąt osób, wśród nich robotnicy i żołnierze. Aresztowano około trzydziestu trzech osób. W mieście ogłoszony został stan oblężenia. Ofiary strzelaniny pochodziły głównie z Lipnika, ale wśród zabitych w czasie zamieszek znalazł się również Szymon Sablik, piętnastoletni mieszkaniec Kóz, wyrobnik, robotnik niewykwalifikowany, który najmował się do różnych prac fizycznych. Śmierć poniósł również mieszkaniec sąsiedniego Bujakowa. A wśród rannych w szpitalu znalazł się również kozianin Michał Sablik, trzydziestojednoletni pomocnik murarski.
Zamieszki trwały kilka dni. Oprócz Białej i Lipnika dotarły one również do sąsiednich miejscowości, do Kóz czy do Czańca. W Kozach na przykład zauważono gromadzące się tłumy robotników, co bardzo zaniepokoiło władze, a w Czańcu zauważono sporo obcych osób. Do obu miejscowości wysłano patrole. O wydarzeniach tych szeroko pisała ówczesna prasa. I nie tylko ta regionalna czy galicyjska. Pisała o tym prasa polskojęzyczna, bardzo popularny Czas, konserwatywne czasopismo. Pisał o tym Wieniec Polski związany z księdzem Stanisławem Stojałowskim, czy wreszcie notatkę e, zamieścił Kurier Lwowski. Oto co w tym kurierze z dnia dwudziestego siódmego kwietnia można było przeczytać na stronie piątej. Biała. Wczoraj przez cały dzień, jako też w nocy, porządek nigdzie nie został zakłóconym. Obiegają pogłoski o gromadzeniu się i odgrażaniu robotników w Kozach. W Czańcu koło Kęt miały się pojawić podejrzane grupy obcych robotników, skutkiem czego wysłano tam patrole. O tych wydarzeniach pisała również prasa niemieckojęzyczna. Najczęściej przedrukowywano informacje właśnie z tego Kuriera Lwowskiego. Pisał na przykład o tym dziennik Wiener Zeitung czy Neues Wiener Tagblatt. Wszystkie pisały o Kozach, o Czańcu, o Białej i Lipniku. Ale o wydarzeniach pisała również, to jest zaskakujące, również prasa francuska. Otóż na łamach Le Petit Journal, najbardziej poczytnego, najbardziej popularnego ówczesnego dziennika we Francji, na pierwszej stronie znalazła się informacja o niepokojach w Kozach.
Jako część informacji o sytuacji w monarchii austro-węgierskiej. Miesiąc później wydarzenia w Białej i Lipniku, niepokoje w Czańcu, w Kozach e, oraz szerzej w całej Galicji zapewne dyskutowane i omawiane były na spotkaniu przemysłowców w Białej z ówczesnym namiestnikiem Galicji Kazimierzem Badenim. Takie spotkanie zorganizował właściciel majątku w Kozach, prezes Bialskiej Rady Powiatowej Stanisław Klucki wraz ze swoim zięciem Hermanem Czerzde Lindenwald. Takie spotkanie miało miejsce w pałacu w Kozach. Gdy przemysłowcy z Badenim e, omawiali sprawę sytuacji w Galicji, w tym samym czasie w Wadowicach, w sądzie, miał miejsce proces, e, który dwunastu uczestników zajść w Białej i Lipniku skazał na karę ciężkiego więzienia od dwóch miesięcy do dwóch lat. Nie zakończyło to jednak walki robotników o swoje prawa. Z procesu, który odbywał się w Wadowicach, tak donosił kurier lwowski. Robotnicy bialscy, spokojni i dalecy od wszelkich mrzonek i wygórowanych wymagań, zapragnęli także zgodnie z duchem czasu i prądu ogarniającego coraz szerzej klasy robotnicze, zastanowić się nad swoim stosunkiem do fabrykantów i wnieść pewne żądania drogą najlegalniejszej uchwały Zgromadzenia Robotniczego. Uchwały te powziąć im nie dano z obawy, że zgromadzenie takie dać by mogło początek groźniejszemu ruchowi. W następnych latach robotników i rzemieślników w Kozach bardziej przyciągał ruch o charakterze solidarystycznym, chrześcijańsko-społecznym, związanym z księdzem Stanisławem Stojałowskim. Ale to, to już zupełnie inna historia.